Witam. Jak powszechnie wiadomo, Napierała nie żyje tylko w dziewiętnastym wieku, ale komentuje również sprawy bieżące. No więc przytoczę na początek jego opinię na temat programu NATO o nazwie Nuclear Sharing. Program ten polega na udostępnianiu głowic jądrowych państwom, które nie dysponują własnym arsenałem jądrowym. No, do Nuclear Sharing należą na przykład Niemcy, Turcja, chyba też Włochy. No ale jakie to ma znaczenie, skoro według Napierały Nuclear Sharing to, cytuję, bujda na resorach, mrzonka, czegoś takiego nie było i nie będzie, ećki pećki. Koniec cytatu. No, jak widać, Napierała ma wyrobione zdanie na każdy temat, szczególnie ećki pećki. Dają dużo do myślenia, cokolwiek to znaczy. Aha, jeszcze w tym samym podcaście po raz kolejny Napierała podkreślił, że Brazylia wystawiła więcej żołnierzy niż Polska w czasie drugiej wojny światowej. Nie wiem, czemu się uczepił tej Brazylii. To kraj trzeciego świata, głęboko zdemoralizowany, jak on sam. No rzeczywiście jest się czym podniecać. Tak, mówi też, że Amerykanie odkryli te- telefon. <clears throat> Posłuchaj ty, koniu trojański, odkryć to można coś, co już istnieje, a telefon to wynaleźli, a nie odkryli. Rozumiesz różnicę? Francuski popychlu. No poza tym dla tego padalca dzień bez żygania na Bartosiaka to, to dzień stracony. No. Weź ty Napierała, pobij wreszcie Bartosiaka, yy, to może ci to ulży w cierpieniu, chociaż w sumie Bartosiak to nie jest może Hulk, ale i tak pewnie zrobiłby z ciebie mopa, jednostrzałowcu ty. Kurwa bohater zza monitora, za te twoje urojenia to wreszcie ktoś cię solidnie wychlasta po ryju. No Napierała nie może przeżyć, że ktoś odnosi sukcesy, sprzedaje książki, jest często zapraszany do różnych programów, do telewizji. A on się schował w domu, słuchajcie, i ujada jak oszczany pies, no bo tylko tyle może. Ile ty książek sprzedałeś? Tylko może twój kumpel, o ile masz w ogóle jakiegoś, to, to kupi z litości, bo nikt normalny tego gówna nie przeczyta. Ty lepiej komiksy zacznij rysować, bo o his- historii to ty pojęcia nie masz. Yy, no w ogóle kompleksy Napierały nie wzięły się z wtorku na środę, tylko pewnie dużo, dużo wcześniej. Nie wiem, może znęcali się nad nim już w szkole, co byłoby zrozumiałe i w pełni uzasadnione. I dlatego chyba Napierała uciekał w książki, bo bał się rzeczywistości i dlatego zdziczał na stare lata. Yy, no w jednym z tych swoich wywiadów zaprosił jakiegoś kolesia, który śmiał się sam ze swoich wynurzeń, jak to absolwent filozofii, przez prawie trzy godziny bredzenia, no nie powiedzieli zupełnie nic. Cukrowali sobie nawzajem w sposób prawie <laughs> homoseksualny, a na końcu tego stereo bełkotu Napierała stwierdził, że nie kuma Polski. No, kropka.
No oczywiście w tym nagraniu nie mogło zabraknąć wątku pana, no zgadnijcie kogo. Tak jest, tak, pana Jacka Bartosiaka. No i oto wniosek, no, obsesja to niebezpieczne zaburzenie psychiczne i nieleczona może przynieść no, nieodwracalne skutki. No w tej chwili Napierała jest na dobrej drodze, żeby zmienić francuski mundurek na kaftan bezpieczeństwa, czego oczywiście mu życzę. No poza obsesją Napierała tonie w samouwielbieniu szybciej niż Titanic, wymyśla jakieś nowotwory typu napieralizm czy napierdalanie. Jak sam twierdzi jego widzowie, wręcz domagają się krytyki Bartosiaka, a on jako sługa narodu, na pewno nie polskiego, w myśl zasady nie chcę, ale muszę, no spełnia pokornie prośby swoich widzów, fanów, wielbicieli, czy tam nie wiem, jak, jaki ma tam tych zwolenników. Oczywiście przez słowo krytyka nasz internetowy Maksymilian Kolbe rozumie potok wyzwisk. Po drodze Napier nagrał yy, <laughs> właściwie nie wiem co, no, coś o tytule Triumf Oręża Polskiego, yy, gdzie przez pół minuty jęczał jak koza w rzeźni. I tyle. No jeśli w ten sposób chciał ośmieszyć polskie wojsko, no to po raz kolejny zrobił z siebie spoconego łacha. Tak wygląda patriotyzm w wydaniu zboczonego lewaka. No na koniec opinia mentalnego konusa o niejakim Bartłomieju Radziejewskim. No więc tak, to gamoń, który za dziesięć lat się wyrobi. No. No nie wiedziałem, że Napierałek wśród tych swoich rupieci ma również szklaną kulę. No to ja natomiast przepowiadam, że za dziesięć lat Napierała zamieni swoje M dwa na izolatkę.